Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Witamy Państwa, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. St. Louis City zmierzy się z Atlantą United.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Czas na jedenastkę St. Louis City. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego 1-4-4-2.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwioobieg drużyny.
Thank you for joining us today. Enjoy the match.
Rusza więc pierwsza połowa. Almada. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. Sosa. Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Sosa. Almada.
Teraz Almada. Podanie do Almady. Wysoki pressing i odbiór piłki może być groźnie. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry, więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Twarde wejście, ale bez faulu.
Gavin Barrett, please report to your seats to meet your group.
Przejęcie piłki, koniec akcji. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko, będzie out. Lennon. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Wrzutka w szesnastkę. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. To musi wejść! Dobrze obroniony strzał.
No, Tomku, tutaj naprawdę pachniało bramką, która dałaby im prowadzenie, ale ta interwencja bramkarska palce lizać.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. Sosa zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. A zatem strzela. Roman Bürki! Nie ma bramki!
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Można było wyciągnąć z tej akcji więcej. Podanie do Almady. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Wysoki pressing i odbiór piłki. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich.
Roman Bürki! Nie ma bramki! Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Tak się powinno stopować ataki rywala. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Teraz dobrze, ma miejsce. Lecz obrońca wykazał się determinacją. Nie dał się wywieźć w pole. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Fantastycznie to zastopował. Może im dać prowadzenie. Znowu blok. Świetnie funkcjonuje obrona.
Piłka poza boiskiem, out. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Teraz piłka posłana na dalszy słupek. Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Jest dużo miejsca na skrzydle. Wrzuca teraz w szesnastkę. Dobrze, teraz w obronie. Mogło coś z tego być. Almada. Ależ teraz zagranie w uliczkę. Błyskawiczne wyjście, które mogło zagrozić bramce, ale nie tym razem. Spalony.
Dobry pomysł, podanie za plecy obrony, no ale trochę było za dużo pośpiechu w tej sytuacji. Trzeba będzie poszukać kolejnej okazji i uważać, żeby znów nie spalić. Przy wysokim tempie gry i wysoko ustawionej obronie to niełatwe zadanie.
Na tablicy wynik remisowy, a zostało 5 minut. To może być rozstrzygająca akcja tego spotkania. Wiedzą, że ten mecz da się jeszcze wygrać. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Znakomicie teraz przejmuje piłkę.
Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo 2 minuty. I próba strzału. I ruszyła pierwsza połowa. Wysoki pressing i odbiór piłki. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry, więcej takich.
Roman Bürki! Nie ma bramki!